Zuzanna wahała się jednak w końcu zdecydowała, że wybierze się z Dagmarą do firmy. Udało im się niepostrzeżenie dotrzeć do hali produkcyjnej.
Zenek, chodź na fajkę, a nie.
Dobra.
No nareszcie.
Stresuję się, że nas przyłapią.
Zuza, chodź tu.
Co jest?
Patrz, mi to wygląda na oszustwo.
To znaczy?
Tu mąka pszenna, a tu ze świerszczy.
Oj.
Kupują najtańszą pszenną, przepakowują i sprzedają drogo jako ze świerszczy.
I co chcesz zrobić z tą wiedzą?
Jak to co? Zgłoszę ich do głównego inspektora jakości handlowej produktów albo do prokuratury.
Nie, no, proszę cię, nie rób tego. Wzięliśmy z Hubertem kredyt hipoteczny na rozwój firmy.
Sorry, ale nie odpuszczę.
No, proszę cię, nie. No, to też twoje miejsce pracy. Może lepiej załatwić to z Aldoną i Hubertem.
Nie mam nic do stracenia, bo dali mi już wypowiedzenie.